700, 720.
Żeby światło nie było, policja chodziła, to się światło świeciło, to bo jak bimber pędziłem?
Wiesz, to nie jest miarodajne, bo
Całą noc bimber pędzi. Ksiądz po kolędzie chodzi jak bimber.
Ja teraz na tym koncercie to jest
Ja pierdzielę.
No ja wiem, wiem, że jest to tam. Kurwa, chłopie, jak fajnie było. No kurde, taka impreza była. Pół góry przyszło, no nie, w ogóle. Stary gospelu, kurwa, no. Taka stara gwardia jest, kurwa. Chłopie, do rana tam.
Witam serdecznie na kolejnym Pucharze Baryczy. Kolegów witam tutaj z różnych kół, klubów. Kolejne zawody Pucharu Baryczy. No one są troszeczkę memoriałem, ponieważ to noszą nazwę naszego zmarłego kolegi Tadeusza Bucha. W związku z tym poproszę na minutę ciszy, uczcijmy pamięć kolegi. Dziękuję. Zawody rozgrywamy tradycyjnie według regulaminu Polskiego Związku Wędkarskiego. Komplety, tak jak w regulaminie. Jeśli chodzi o konia, to 18 cm i komplet 10 sztuk. Pozostałe wymiary to znamy, prawda? Sędzia tutaj będzie na miejscu, jeśli ktoś złowi komplet, proszę się zgłaszać. Zawody trwają do godziny 12. I to chyba wszystko. Czy jakieś pytania są?
Znaczy o 12 waga jest zamknięta, nie?
O, tak, kończymy o 12 zawody konkretnie. Czy może jakieś pytania są?
Tak, waga zamknięta. O 12
No jeśli nie ma, to łowimy.
Znaczy,
Życzę powodzenia.
O 12 masz być koło wagi.
No.
Koło wagi musisz być. A mogą cię 5 po 12 zważyć.
No o 12 to trzeba, no, o 12 to trzeba łowić.
No, do 12 łowimy.
Jest sędzią tutaj z kompletami. A później to już jesteśmy wszyscy.
Julek, ty też idziesz?
Do godziny
Ja idę tu w górę.
W dół. W mojej myśli, to idziemy.
Idę w dół, zobaczyć.
Kosa, panie.
To już gdzieś zabłądził. To można opierdolić, bo to metalowe.
To złom?
No ja.
No, nie mam szafy takiej.
Ale to są, chłopie.
Słońce nie świeci.
Komuś pierdolnąć i dopiero będę
Okręg udostępnia wody.
Mam.
Udostępnia wszystkie swoje wody.
A teraz możesz mi skoczyć, kurwa, co ja łowię ryby?
Razem wszystkie wody.
Teraz ja jestem tu jak turysta, kurwa. Przyjechałem na grilla. Trzeba było mnie łapać, jak z wędką, kurwa, stałem.
Następnym razem.
Tak, następnym razem to ja sobie wpiszę już, kurwa. Już się będę pilnował.
Masz wpis? Tutaj kapitan,
Czemu mam zero wpisane? Mam 160.
Kapitan sportowy.
Ja mam 160, nie? Nie, no dobrze, masz. Nie, ty jesteś. A nie wiem, aha, przepraszam. No. O, sorka, ja tylko wezmę.
Dobrze.
Nie, nie, bo ja zdjęcie chciałem zrobić.
Kapitan sportowy koła PZW Góra Miasto od spinningu przedstawi wyniki teraz dzisiejszych zawodów.
Już?
Proszę bardzo.
Pierwsze miejsce wynikiem 1110, Pietrzak Maciej.
Brawo!
Paparazzi.
Gratuluję.
No do Magnolii zapełnić trzeba go.
1110, brawo!
On jeszcze w takim wieku, że jeszcze nie
Daj komuś aparat, bo teraz... Artur, teraz ty, to daj komuś aparat, niech ci fotkę walną.
Balon, ale to do sklepu Zdzisia Drewnika w Górze. Przy okazji.
Zaraz mu woblery weźmiemy i będziemy mieli z głowy, słuchaj.
Przy okazji tam króciutko tego, tak? To sobie zabierzecie, daj sobie tutaj.
Daj komuś aparat, bo teraz ty.
Gratuluję jeszcze raz.
Spokojnie, spokojnie.
Drugie miejsce Grobecki Artur.
O, brawo!
Waga 160.
Ale gościnni jesteście.
Jaka ta góra gościnna?
Waga straszna.
Waga straszna, waga straszna. Dzięki, dzięki.
A znowu gościnni
A fotkę, fotkę ktoś ci walnie?
jesteście. Na końcu, na końcu. Na razie to tak.
Trzeba umieć łowić.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Jeszcze.
Macie do roboty, teraz druga tura.
Nie wiem, czy to przeczytam, ale...
A na Cichowej nie dadzą nam wygrać.
To przez gardło przejdzie.
Chyba już nie będzie.
Trzecie miejsce Kospiczewicz Julian. Wynik 100. Gratulacje, panie prezesie.
Rękawa nie wyjdzie.
Pan się poczęstuje.
Dobra. Możesz tego, teraz można pierdyknąć tą zbiorową.
Chwila, moment jeszcze, bo jeszcze sobie zdjęć na koniec. Czwarte miejsce. Ale to jest czwarte miejsce, Walczak Mirosław.
O, brawo.
Mirek. O, pół centymetra z tobą wygrałem. No trudno. Dobra.
Blachę masz, o nie.
Daj mu potrzymać tego pół.
I piąte miejsce Szymkowiak Szymon.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Szymon, Szymon,
A gdzie jest Szymon?
A było sześć? Nie było sześć po prostu.
50.
Nie było, rozumiesz?
No jednego brakuje.
70 gdzie jest?
Ja mam 70 chyba, tak?
No czekaj.
Czekaj, ja ci powiem. Ja mam 70.
60, 50, 40.
Kurwa, nie
Jest? 60 jest? Jest. 50.
Pieczemy?
A jak?
Eniu, ty brałeś jakiś talon?
Nie.
Nie ma.
Talon, talon za
Nie ma gdzieś.
Zisiu, masz jeszcze te sandalki jakieś tam?
Nie ma gdzieś
To tylko tam zostało.
A to ja ci dam od razu tego, przywieź sobie.
Ale ja.
Janek ci daje.
Kurde, bo dam ci na na lidze, nie?
No dobra, no.
Jak talon ukradli, kurwa.
Dobra, tobie też?
No,
Dobra. Sandale?
Trzeba w sklepie dać.
Dobra, okej.
No właśnie.
Nie będziemy latać, przynajmniej to, co nam się przyda.
Coś tam wybiorę.
Znaczy, ja chcę te małe.
Najmniejsze wezmę, jakie są, bo już tam No.
No, i macie, podejrzewam, że tak samo.
Jurek, wyciągnij tam stówę, jebnij.
Przepraszam, przepraszam.
Temu za trzecie miejsce daj.
Nie wiem.
A masz zdjęcie.
To, czy to nie ma talonu?
No 40 talonu nie ma.
No to kto ma czwarte miejsce?
Kto ma czwarte?
Kto ma to czwarte? Kto ma miejsce? Mirek? No to będzie Mirek pójdzie do Janka, Jankowi powie, ma.
Nie, no
Nie, ja mam.
Aha.
Nie masz?
No dobrze, za piąte miejsce nie ma.
No.
Nie ma 40. No.
Kto ma piąte miejsce?
Szymkowiak Szymon.
Szymkowiak Szymon, no.
No to napisz i daj
A gdzie ten Szymkowiak Szymon?
Napisz karteczkę, daj pieczątkę.
to.
Tutaj tego, słuchaj, Zisiu,
To Szymkowiak Szymonowi przywiozę.
Tu masz.
To kogo to jest?
To jest Szymona.
Aha.
Czyli masz młodemu za...
Kurwa mać, dobra.
Afera, normalnie afera.
No, za 180 zł woblerów przywieź.
Ja pierdolę. Dobra.
Jak to się stało, no? Przykra sprawa, no niestety, ale...
No, no, kurwa, ja Ktoś jako przynęty użył tego talona, kurwa.
Stań, stań, Teraz tak, gdzie tu jest...
Ty nie?
Co? Ja stoję, tylko właśnie czekam.
Tak zalało. Oprócz się, oprócz się.
A co tutaj tak?
Co ty się...
Aj, kurwa, robi koledzy, no. Dupek, kurwa, kurwa,
Kurwa się
Młody powinien być w środku.
Tadek to narozrabiałeś trochę.
Aj, wszystkim mają.
Mało wody, za wodą.
Jeszcze moment.
Tylko kurwa do Baryczy
A ten.
To za jedną nogę. Za dwie to było za dobre.
Łap go za nogę i daj.
Słuchajcie, wylejemy to resztę.
Już nie wylewa, bo znowu go
No i dobrze.
Nim pomyślisz, to kurwa
Teraz tu, teraz z tej strony.
I tak kurwa szybko mija.
Co, Janek? Co, tu miał być mocny? Nie wiedział
Weź, Jarek, stań z tej strony, Tadek pociągnie.
Tak, Tadeusz tak, on mi poradzi raz.
Chodź tu, chodź tu.
Z tyłu, co?
No tak nierówno jesteś oblany tutaj, kurwa.
Idź, chodź, kurde.
Jakby z nosa ci kapało.
Artur, za Szymkowiaka?
Kto nie ma talonu?
Za Szymkowiaka podpiszę, wiesz?
Komu? Kto to ma? Za 40.
Oni już się myć dzisiaj. O, do
No to co?